Proces wewnętrzne połączenie pod tytułem Iskierka zmiany. Usiądź wygodnie i zacznij oddychać. Rób wdech nosem i długi, głośny wydech ustami. I jeszcze jeden. I jeszcze jeden. A teraz skup swoją uwagę na podstawie swojego kręgosłupa i pozwól, by twoja aura się poszerzyła. Nawet jeżeli nie wiesz, co to jest aura. Po prostu pozwól, by się poszerzyła. I jeszcze bardziej poszerzyła. I jeszcze bardziej. I oddychaj. I jeszcze jeden oddech. Bardzo dobrze. Za chwilę poproszę Cię, byś zadała, zadał sobie pytanie. Nie musisz odpowiadać na to pytanie. Po prostu poczuj odpowiedź na nie w swoim ciele. Oto to pytanie. Jaka będę? Jaki będę, kiedy rozniecę w sobie ogień zmiany? Jaka będę, jaki będę, kiedy rozniecę w sobie ogień zmiany? Kim się stanę, kiedy rozniecę w sobie ogień zmiany? Poczuj odpowiedzi na te pytania w swoim ciele. Które miejsce w twoim ciele reaguje, kiedy mówisz do siebie? Jaka będę, jaki będę, kiedy rozniecę w sobie ogień zmiany? Możesz to poczuć w żołądku, w głowie, w gardle, gdziekolwiek. Jaka będę, jaki będę, kiedy rozniecę w sobie ogień zmiany?
A teraz pozwól sobie na zaproszenie jeszcze więcej tego uczucia, cokolwiek czujesz. Mogą to być uczucia pozytywne lub negatywne. Pozwól sobie zaprosić jeszcze więcej tego uczucia. I jeszcze więcej. I nawet jeszcze więcej niż poprzednio. Jaka będę, jaki będę, kiedy rozniecę w sobie ogień zmiany? A teraz bądź chwilę z tym uczuciem. Nic nie musisz robić. Po prostu bądź chwilę z tym uczuciem, z tymi uczuciami i pozwól im być z tobą. Jaka będę, jaki będę, kiedy rozniecę w sobie ogień zmiany. Bardzo dobrze. A teraz pozwól odejść tym uczuciom i oddychaj. Wdech nosem i długi, głośny wydech ustami. I jeszcze jeden. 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 I ostatni. Bardzo dobrze. A teraz oddychaj normalnie. Świetnie. A teraz pozwól sobie spotkać się ze swoim dzieckiem wewnętrznym, które już jest gotowe na rozpalenie ognia zmiany. Widzisz teraz i czujesz, że twoje dziecko wewnętrzne idzie w twoim kierunku. Idzie w twoim kierunku i uśmiecha się do ciebie. Przywitaj się z nim teraz i powiedz do niego: kocham cię, moja cudowna iskierko. Kocham cię, moja cudowna iskierko. A teraz zapytaj się, czy twoje dziecko wewnętrzne chce rozpalić ogień zmiany. I zobacz, jakie jest ono szczęśliwe i podekscytowane tym pomysłem.
Powiedz mu, że pozwalasz mu rozpalić ogień zmiany. A teraz zapytaj się siebie, czy ty jesteś gotowa, gotowy, by ogień zmian został rozpalony. Jeżeli czujesz w swoim ciele jakikolwiek opór, blokady czy niepewność na myśl o rozpaleniu ognia zmian, wykonaj ze mną dziesięć szybkich oddechów. Zademonstruję Ci jakich. Takich dziesięć. Zaczynamy. I ostatni wdech i wydech długi. Bardzo dobrze. Policz teraz od dziesięciu do jednego. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Świetnie. Teraz jesteś bardziej przygotowana, przygotowany na rozpalenie ognia zmian. Powiem Ci, że tak naprawdę nic nie musisz robić, gdyż iskierka zmian już istnieje w Tobie. Zobacz, poczuj, jaka jest niewinna, lekka i świetlista. A teraz zacznij oddychać. Wdech nosem i długi, głośny wydech ustami. Z każdym Twoim oddechem iskierka Twoich wewnętrznych zmian robi się coraz większa i większa i wspanialsza i jeszcze lżejsza i jeszcze jaśniejsza, i jeszcze bardziej świetlista i jeszcze bardziej silna, a zarazem delikatna. Oddychaj. To Ty masz nad nią kontrolę i możesz rozniecić ją do takiej wielkości, z jaką czujesz się dobrze i bezpiecznie. Oddychaj i pozwalaj, by iskierka zmian się powiększyła i jeszcze bardziej powiększyła i jeszcze bardziej. Oddychaj.
Bardzo dobrze. Kim już się stałaś, stałeś, kiedy pozwoliłaś sobie, pozwoliłeś sobie rozpalić iskierkę wewnętrznych zmian. Oddychaj. Kim się stało twoje dziecko wewnętrzne, kiedy pozwoliłaś, pozwoliłeś mu na doświadczanie tych zmian? Oddychaj. Jakie możliwości się przed tobą otworzyły, których wcześniej nie dostrzegałaś, dostrzegałeś, a nawet się ich nie spodziewałaś, spodziewałeś. Oddychaj i po prostu pozwalaj sobie wchłaniać te nowe, cudowne zmiany. Oddychaj i pozwalaj sobie na eksplorowanie i doświadczanie. Eksplorowanie i doświadczanie wspólnie z Twoim wewnętrznym dzieckiem. Oddychaj. Wiem, że zmiana już dokonała się w Tobie, bo Ty tak zdecydowałaś, bo Ty tak zdecydowałeś. Za chwilę wrócisz do swojego pokoju. Odliczę od jednego do trzech. Na trzy znajdziesz się tu i teraz i poczujesz się cudownie zrelaksowana, zrelaksowany i pewna, pewny cudownych, lekkich zmian, które już dokonały się w tobie. Jeden, dwa, trzy. Jesteś już tu i teraz i uśmiechnij się do siebie i poczuj, jak wspaniałą, wyjątkową osobą jesteś, bo przecież pozwoliłaś, pozwoliłeś sobie na zmiany. I to już koniec tego ćwiczenia. Dziękuję Ci bardzo za wykonanie go razem ze mną.
Ciekawa jestem Twoich wrażeń po wykonaniu tego ćwiczenia. Proszę, podziel się nimi w komentarzu. Będzie to inspirujące i ciekawe zarówno dla mnie, jak i dla innych.
Dziękuję Ci serdecznie za dzisiaj i do usłyszenia już wkrótce. Mówiła Barbara Łukowiak.